Cześć, Jacek z Excelness. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak przedstawiać dane, które zawierają dane geolokalizacyjne na mapach. Ale nie na zwykłych mapach, tylko na mapach 3D. Aby to zrobić, najpierw musisz włączyć sobie dodatek map 3D. Robimy to w miejscu Opcje, Dodatki. W tym miejscu wybieramy dodatki.com, Przejdź i zaznaczamy Microsoft Power Map. Dzięki temu w menu górnym Wstawianie pokaże Ci się przewodnik mapa 3D. Klikamy gdziekolwiek w dane, włączamy przewodnik i uruchomi nam się dodatkowe okno, w którym będziemy mogli prezentować dane na mapach. Zobacz, to nie jest zwykła mapa, tylko to jest cały glob. I dane będziesz mógł umieszczać na obojętnie jakim regionie. Domyślnie on wyłapał, że naszą lokalizacją jest województwo. Jeżeli mamy kilka danych geolokalizacyjnych, możemy wybrać, na podstawie której kolumny będziemy pokazywać te dane. Zobacz, zmienię teraz na miasto. Dodaj pole, miasto. Muszę tutaj wybrać, jaki to jest typ danych geolokalizacyjnych, miejscowość i rozpoznał nam miejscowości. Mogę wrócić oczywiście na województwa. Pokazał mi tylko punkty dotyczące naszych województw. Jeżeli ja teraz chciałbym pokazać, jaka była wielkość zjawiska, dane zjawisko umieszczam w tym miejscu, czyli w wysokości. Pokazały mi się słupki. Mogę zmienić kąt nachylenia takiej mapy, obrócić mapę w lewo, obrócić mapę w prawo, przybliżyć bądź oddalić. Te słupki pokazują nam łączną wielkość sprzedaży. Mogę to podzielić dodatkowo na kategorie. W tym miejscu umieszczę pole z kategorią. Domyślnie pokazał mi słupek skumulowany. Mogę zmienić w tym miejscu na słupki niezależne. Jeżeli nie podobają mi się kolory tych słupków, kolor ich mogę zmienić w opcjach warstwy. AGD niebieski, meble pomarańczowy zmienię na przykład na zielony. I w ten sposób będę mógł dostosowywać każdy kolor słupka według własnych potrzeb. Mogę również zmienić kształt słupka. Wybieramy to w tym miejscu.
Kolejną rzeczą, jaką mogę dostosować, jest to wysokość i grubość każdego z słupków. Każdy będzie mógł dostosować je według własnych potrzeb. Bardzo dobrą opcją jest zablokuj bieżącą skalę. Co to oznacza? Zobacz, jeżeli w ten sposób ustaliłeś wysokość i grubość swoich słupków i jesteś z tego zadowolony, to co się stanie, jeżeli będziesz teraz oddalał bądź przybliżał mapę? Oddalając mapę bądź ją przybliżać, słupki będą zmieniały swoją skalę. No nie zawsze to fajnie wygląda. Możemy to właśnie zablokować, czyli wybierając widok w takim miejscu, gdzie te słupki i wygląd tych słupków jest dla nas optymalny, blokujemy i teraz przy oddalaniu bądź powiększaniu nie zmienia nam się skala naszych słupków. W ten sposób zaprezentowaliśmy nasze dane sprzedaży według województw oraz z podziałem na kategorie. Kolejną rzeczą, jaką mogę zrobić, to zrobić przewodnik, który ładnie zaprezentuje nasze dane. O co chodzi? Zrobię taki mini film, który pokaże mi najpierw cały glob, a później będzie zbliżał się do naszych danych. W tym miejscu możemy dodawać sceny. Pierwsza scena będzie pokazywała cały glob. Widać, że będzie trwała 10 sekund. Jest to troszkę za długo, więc zmienię. Ustawię na przykład na 4. Zrobię teraz kolejną scenę, która najedzie mi na Polskę. Aby to zrobić, robię nowa scena, kopiuj scenę. I teraz tylko muszę pokazać te dane w taki sposób, jaki chciałbym, aby była widoczna kolejna scena. Mogę tutaj przybliżyć, mogę troszkę przekręcić nasze dane, mogę zmienić kąt nachylenia i mamy dwie sceny. Zobacz, ta scena będzie pokazywać ogólny widok, ta scena będzie przybliżać. Mogę zrobić kolejną scenę, która mi najedzie na kolejne województwo. Zatem wybieram nowa scena, kopiuj. Mogę teraz na przykład najechać na Łódź, zmienić troszkę styl mapy, czyli na przykład dodać etykiety. Zrobię kolejną scenę, najadę na jakieś inne województwo. Zatem nowa scena, kopiuj scenę, najadę teraz.
W tym miejscu zmienię jakiś kąt, jakiś obrót, a w kolejnej scenie znowu oddalę się i pokażę ogólny widok w całej Polsce. Tak przygotowany film mogę sobie odtworzyć w tym miejscu. Jest to renderowane na bieżąco, więc trochę zacina. Taki film będę mógł wyeksportować do pliku wideo. Robimy utwórz klip, wybieramy odpowiedni format. Na potrzebę tego filmu wybieram najszybszy. Mogę dodać opcję ścieżki dźwiękowej. Wskazuję tutaj plik MP3, zastosuj i utwórz. Wskazuję miejsce położenia tego pliku oraz nazwę. W tym momencie zaczyna się generować film wideo. Potrwa to chwilkę. OK, film został ukończony. Mogę teraz go otworzyć. I będzie teraz bardziej płynnie i z muzyką. Oczywiście jakość nie jest najlepsza, bo taką wybrałem. Taki film będziesz mógł umieścić czy to na prezentacjach PowerPoint, bądź wysłać komuś mailem.
Teraz, jeżeli taki film został już utworzony, taki przewodnik, mogę zamknąć dodatek Power Map i zobacz, w Excelu nie ma jakby żadnego efektu po tym, co tu się stało. Zawsze możesz wrócić do tego dodatku poprzez Power Map, otwórz mapy i zobacz, ten Twój przewodnik będzie w tym miejscu. Możesz na tych samych danych dodawać kilka przewodników. Wtedy klikasz nowy przewodnik. Film, który się wygenerował, oczywiście będziesz mógł niezależnie przesłać do kogoś innego. Zobacz, w tym miejscu nagrałem ten film i jest on tutaj dostępny. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film, który pokazuje całkowicie nowe możliwości Excela do prezentowania danych geolokalizacyjnych. Udostępnij ten film innym, a więcej filmów i artykułów znajdziesz na excelness.com. Pozdrawiam.